Witajcie, moi drodzy. Dzisiejsza aktualizacja, 19 kwiecień, MX Linux. Jeszcze przy okazji tych aktualizacji Wam wspomnę, że jest takie ustawienie pulpitu, które generuje na systemie takie zachowanie, aby ikony dostępne na naszym pulpicie były tylko na ekranie głównym, a ten obecnie widoczny ekran nie jest moim głównym, tylko jest nim zupełnie inny ekran. Zobaczmy to sobie na wyświetlaczu. Jest ekran. O, i tu jest mój główny wyświetlacz, a to jest mój dodatkowy zewnętrzny telewizor, to jest dokładnie. To jest 32-calowy, tu go pokazuję za 28 cali. Mam zrobiony skrypt, aby on właśnie wymuszał na nim zawężanie granic ekranów o tam ileś pikseli, 25 czy coś takiego. Chociaż to i tak jest wszystko nie do końca tak, jak jest napisane, bo nie jest to do końca taki, bo jakbym dał 26-27 pikselów, to nic się nie zmieni, tylko ten sam rozmiar zachowuje. Pomijając ten aspekt, chciałem tylko wspomnieć, że tutaj zaznaczając ikony tylko na ekranie głównym, widzimy, one zniknęły. I teraz odznaczając, one już tu nie wróciły, muszę je samemu przenieść. Ale z tym nie ma jakiegoś ogromnego problemu, jednak lubię mieć wszystko na swoim miejscu. No akurat mam takie cechy. O właśnie, tu niech sobie to stoi. I jest. I zobaczmy sobie aktualizację. Dzisiaj co to nam aktualizuje. Brave Browser z wersji 1.64 na 1.65. LO Main Helper 24.04.01 do 24.04.02, MX Cleanup 24.04 do 24.04.01, MX Installer 02 do 03, Package Installer Package List 01 do 02, MX Snapshot 4 do 4.01 i to wszystko. I mamy 118 archiwów pobrania, dodatkowo użyte 2 MB. Aktualizujemy. Musimy potwierdzić podaniem naszego specjalnego tutaj szyfru systemowego dostępu i lecimy z aktualizacją.
z którą nie powinno być większych problemów, automatyczną aktualizacją. Jeszcze oni ją nazywają pełną aktualizacją. Jak widzimy, ten snapshot właśnie się teraz aktualizuje. Ten snapshot to jest narzędzie do robienia zrzutu ekranu wywoływanego specjalnym do tego dedykowanym klawiszem print screen. On został zapożyczony właśnie z tej funkcjonalności Windowsowej, którą ci twórcy przenieśli po prostu do peryferiów obsługowych systemu w postaci sprzętu tej właśnie klawiatury. I jak widzimy, wywołanie takiego okna daje nam możliwość wyboru, w jaki sposób chcemy zapisać swój ekran, czy chcemy wybrany, czy chcemy cały ekran, czy bieżące okno, czyli bieżące to jest te podświetlone na żółto, oczywiście pomijając to okno przechwytywania naszego ekranu, ale ostatnio otwarte poza nim to jest nasza aktualizacja, więc na pewno aktualizację by nam właśnie uchwyciło. Jak widzimy, tak się dzieje, bardzo fajnie, że to jest i tak działa. I dalej się aktualizuje nasz Brave Browser. Jest już 24 MB ze 116, 22%. No tu mi się właśnie ten styl MX-owy bardzo ciekawy, że tu mamy taki pomarańczyk. Bardzo fajnie, że tak, w takiej estetyce jest to utrzymywane. Jak również ta nasza świeża zieleń, świeżutka zieleńka tutaj pokazująca nasz dzień. Nasz dzień. I tak samo w tej samej kolorystyce jak nasze pudełeczko z prezentami w postaci aktualizacji, najnowszych aktualizacji, a przede wszystkim ten system jest u mnie utrzymywany w kolorystyce czerni, czyli takiej właśnie kosmicznej, jaką mamy odniesienie w tapecie u mnie oraz w tej bieli wychodzącej z tej czerni i pokazującej nam podstawowe parametry, co wszystko jest utrzymywane w tej stonowanej luministyce, luminacji, żeby tych oczów tak nie wypalać tym wszystkim, co jest emitowane świetlnie, sztucznie prezentowane naszym oczom, te kształty interpretowane przez nasze zewnętrzne sprzęty obrazujące. Co do obrazowania i właśnie tych sprzętów obrazujących, no to właśnie możemy sobie podejrzeć Xrandrem nasze wszystkie podłączone i skonfigurowane przez nas wcześniej, wówczas i wówczas ekrany.
Logiczne, fizyczne, sprzętowe, a przede wszystkim podłączone do tego komputera, używane w tym czasie rzeczywistym i wyznaczone w postaci tych liczb interpretowanych przez ten system za obowiązujące, ale dalej również mające cechy nielogiczne. Tu mamy wolny w ogóle konektor VGA, że możemy jeszcze podpiąć coś, no ale co jeszcze mi się nie udało skonfigurować, żeby tak trzy, nie, chyba kiedyś mi raz się udało, ale tak czy inaczej nie używam tego teraz, gdyż może być z tym kłopot, ale co używam, to widać. HDMI 0. Wczoraj na Raspberry Pi próbowałem, to się nazywa HDMI 1, a tutaj jest 0, więc też miałem z tym problem, aby tam ustawić. Tam musiałem zaniżyć troszeczkę rozdzielczość, stosując moją starą metodę jeszcze z tamtego poprzedniego filmu playlisty Linux. Chyba to był ósmy film z tej playlisty, można go sobie podejrzeć, że tam ustawiałem how to put custom resolution on Linux i tam właśnie miałem tą metodę zrobioną, że sobie ustawiłem nietypową rozdzielczość taką, żeby mi nie wychodziło poza granicę mojego ekranu i musiałem zaniżyć rozdzielczość z 1080p na taką 1024p. Ale działa, ale działa i Raspberry Pi się odpala. Jeszcze VNC nie zdołałem całkowicie skonfigurować, gdyż tutaj zainstalowałem i mam tutaj ten VNC, VNC Viewer, bo tamten mam sender wgrany standardowo w system, predefiniowany i to jest bardzo dobre, z Raspberry Pi Imager ściągnięty. Jak widzicie tutaj z listy systemów 64 bity w pamięci cache komputera to jest w granicy 1,1 GB, przy zapisywaniu na dysk no troszeczkę sprawia wrażenie większego, ale chciałem Wam jeszcze VNC pokazać. Jest to w programach, których to jest Internet VNC Viewer i z nim jest jakiś tam problem i zwróćcie uwagę, że może być to problem spowodowany tym, że nie mieliśmy aktualizacji zrobionych, bo został dodany nowy pakiet, został wgrany nowy program, może jego zależności jakieś są stare albo niezaktualizowane, które wymagały tego, abym zaktualizował najpierw tu oczekujące moje aktualizacje automatycznie wyświetlane i być może to powodowało, że nie mogłem uruchomić VNC Viewer, żebym zobaczył mój wyświetlacz. Aha, jaki problem był? Taki właśnie, że mogę tu wpisywać. Nie mogłem tu wpisywać nic. A teraz Teraz mam możliwość coś tutaj wpisać. No dobra. Może po prostu przeoczyłem te okno dialogowe jeszcze sign in, bo tak, bo jest możliwość używania tylko tego okna i tu nie mogłem się wcisnąć, żeby wpisać. Czyli VNC Viewer powinien działać. Więc spodziewajcie się jednego następnego filmu z użycia zdalnego na tym laptopie wyświetlacza, ogólnie urządzenia Raspberry Pi przez VNC Viewer się pojawi niedługo materiał, więc zapraszam. A nasza aktualizacja Brave już ma 95% i to jest jedna z największych dzisiejszych aktualizacji dzisiaj robionych, podjętych, więc tu jeszcze trzeba wyczekać chwilę. No i nasza aktualizacja przeszła, więc zapraszam do następnych materiałów i pozdrawiam. Miłego dnia.